Cześć, jestem AsiikPL, a to jest druga część moich growych podsumowań minionego roku. Zawarłem w nim tytuły, w które grałem przez ostatnie dwanaście miesięcy. Niekoniecznie są to gry wydane w dwa tysiące jedenastym roku. Pamiętajcie, że jest to tylko i wyłącznie moje zdanie na temat tych gier. Gdy to mówię, do Euro pozostało sto trzydzieści dziewięć dni, a za kilka minut będą grali nasi piłkarze ręczni.
Niech zaczną się igrzyska.
Rozpoczynamy grą Bad Company dwa. Grę zakupiłem rok po premierze wraz z dodatkiem Wietnam z zamiarem grania w multiplayerze. No i tak też uczyniłem. W trybie wieloosobowym mamy bardzo dużo broni do odblokowania, różnych gadżetów, celowników, magazynków, jest tego naprawdę sporo. Tryb multi nas wciąga, wsysa, trzyma i nie chce nas puścić. Oprócz tego mamy bardzo fajną kampanię dla pojedynczego gracza, bardziej liniową, efektowną przez skrypty, realistyczną przez destrukcję otoczenia. Obok Bad Company dwa nie może przejść obojętnie żaden szanujący się fan F P S-ów. Jak najbardziej polecam tę grę, szczególnie z dodatkiem Wietnam. Kto nie grał, niech koniecznie obczai. Kolejna gra to oczywiście najnowszy Medal of Honor. Ta część jest ewidentnie kalką serii Call of Duty. Nie znajdziemy tutaj wyszukanej, głębokiej fabuły, ani żadnych wyrazistych bohaterów. Po prostu wcielamy się w członka jednego z oddziałów, a naszym zadaniem jest wykonywać kolejne misje. Misje są różnorodne, dosyć krótkie, jest ich mało, ale jest szybko, jest intensywnie, jest efektownie. Mi się to podoba. Jest również tryb multiplayer, który w moim przypadku miał być rozgrzewką przed Battlefieldem trzy. Gra jest nieco ponadprzeciętna, także warto. Deus Ex Human Revolution. Nie napalałem się zbytnio na ten tytuł, zapowiadało się fajne połączenie gry akcji, y, z R P G. No i na dobrą sprawę to wszystko otrzymałem, jednak okazało się, że to zupełnie nie mój klimat. Właśnie ten klimat był u mnie największą bolączką tej gry. Cyberpunk dzieje się w niedalekiej przyszłości, mamy tutaj bardzo surowy klimat. Poza tym nie podobała mi się fabuła, która była dla mnie mało interesująca, oraz dialogi.
Oprócz tego muszę pochwalić aktora, który użyczał głos Adamowi Jensonowi, czyli głównemu bohaterowi gry. Spisał się naprawdę świetnie. Oprócz tego kiepska grafika oraz średnia inteligencja przeciwników kumulują się do tego, że Deus Ex otrzymuje ode mnie nie polecacze.
Attention with them. Look at me pants, look up me bottom, so informer. You know, say that I'm a snowman, I go glam. I like it boom boom down. Take the man that say, say that I'm a snowman, stamp somewhere down the lane. I like it boom boom down. Informer. You know, say that I'm a snowman, I go glam. I like it boom boom down. Take the man that say,
Tym razem gra innowacyjna, nietypowa, a jest nią oczywiście Portal. Zabawa jest bardzo prosta, otrzymujemy broń, która tworzy dwa portale, jeden wejście, drugie wyjście i musimy pokonywać przeszkody. Oczywiście w późniejszych etapach jest coraz trudniej, mamy różnego rodzaju urozmaicenia, skrzynki, przyciski yy, oraz na nie wszystkich powierzchniach możemy tworzyć portale. Gra potrafi nas w niektórych momentach rozśmieszyć, a w niektórych zaskoczyć. Mimo tego, że gra starcza na około sześć godzin zabawy, warto zainteresować się tą produkcją. A na dokładkę po ukończeniu gry otrzymujemy ciasto. Albo i nie.
the man that say, say, take the man that say, say, take them, take them, take the man that say, say, I like it boom boom down. Informer.
Easy as one, two, three.
I like it boom boom down.
Do, re, mi, A, B, C. One, two, three.
I like it boom boom down. So
Shake it, shake it, baby. Hey, one, two, three, baby. Ooh, ooh, A, B, C, baby.
Teraz gra z serii, która już dawno stała się legendarna. Chodzi oczywiście o Fallouta z podtytułem New Vegas. W grze znajdziemy wszystko to, co ja lubię, czyli otwarty świat, postnuklearne klimaty, podejmowanie wielu kluczowych decyzji, masa zróżnicowanych zadań, bardzo dużo różnych śmieci do zbierania, złomu i tak dalej, liczne rozmowy z bohaterami i całkiem sympatyczny system walki. Gra Obsidianu jest Falloutem trzy na sterydach, w nieco innym otoczeniu zniszczonego Las Vegas. Oczywiście nie jest tak zupełnie cukierkowo. Gra posiada techniczne niedoskonałości, słaby silnik graficzny czy średnią inteligencję przeciwników. Mimo wszystko mnie jako osobie, która przeszła Fallouta trzy, bardzo spodobała się ta gra.
you come from Jamaica, but me born and raised in the ghetto, no one tell me no. You black people, man, is all a man know. So informer. No, say that I'm a snowman, I go glam. I like it boom boom down. Take the man that say, say, take the man that say.
Król wrócił na tron. Przepiękna oprawa, nowy system i banda flagowych zabijaków. Niesamowicie brutalna, a przy tym dająca masę satysfakcji z wykonywania kolejnych fatality czy X R A.
Autorom bardzo zależało na tym, aby na dłużej przykuć nas do konsoli i przez to stworzyli tryb fabularny, różnego rodzaju wyzwania, tryb online i oczywiście podstawowy tryb versus, w którym możemy zmierzyć się z kolegą czy koleżanką. A jest z czym się mierzyć, bo w grze występuje dwadzieścia siedem postaci bez D L C, jest masa kombosów do wykucia, no i przede wszystkim są bardzo efektowne. Miliony graczy nie mogą się mylić. Mortal Kombat jest najlepszą bijatyką w ogóle.
Fucker, we rollin' with some light-skinned girls and some Kelly Rowlands. And this white man world, we the ones chosen. So good night, cruel world. I see you in the morning. Huh? I see you in the morning. This is way too much. I need a moment. No one man should have
Niewątpliwie Skyrim dla wielu, wielu graczy jest grą roku dwa tysiące jedenastego. Dla mnie nie. Niby dostajemy ogromny obszar do zwiedzenia, masę przygód pobocznych, jak i głównych, unikalne lochy, które są losowe, całą kupkę zadań pobocznych, które są naprawdę ciekawe i warto je robić, to zabrakło dla mnie mocnego kopniaka w wątku głównym. Jest on tak zrobiony troszkę po macoszemu. Twórcy widać, że skupili się bardziej na, na wątkach pobocznych. Nawet po stu godzinach rozgrywki cały czas będziemy odblokowywać i znajdywać nowe rzeczy, nowe ciekawe lokacje. U mnie Skyrim zajmuje drugie miejsce tuż za naszym polskim Wiedźminem w klasyfikacji R P G w ubiegłym roku.
time alone with my own thoughts. Got treasures in my mind, but couldn't open up my own vault. My talent, creativity, purity, and honesty is honestly being crowded by these grown thoughts. Reality is catching up with me, taking my
Fahrenheit jest starszym bratem Heavy Raina, ogromnie wciągającą fabułą. To właśnie dla niej szczególnie warto zagrać tę grę. W grze znajdziemy odpowiednio ciężką atmosferę, ciekawych bohaterów i ogromnie wciągającą fabułę. Dla mnie bardzo fajnym momentem był sam początek gry. Zrobił na mnie kolosalne wrażenie, żadna inna scena już nie wywarła na mnie takiego wrażenia jak ta. Troszkę zirytował mnie koniec, skaszanili go kompletnie moim zdaniem. Gra posiada dwie istotne wady: przestarzała grafika oraz problemy z kamerą. Jako ciekawostkę warto dodać, że w Stanach Fahrenheit wyszedł pod tytułem Indigo Prophecy, by nie mylić gry z wchodzącym wtedy na ekrany filmem.
God damn it, I'm killing this shit. I know damn well y'all feeling this shit. I don't need your pussy, bitch, I'm on my own dick. I ain't got a power trip, who you going home With
Ta gra miała być idealnym połączeniem Mirror's Edge'a z Team Fortress dwa. Komiksowa grafika i elementy parkouru mówiły mi, że tak się stanie. Mowa tu oczywiście o grze Brink. Gra zdecydowanie jest nastawiona na multiplayer. Mamy tutaj jakąś szczątkową fabułę, w której dwie strony konfliktu, rebelianci oraz siły porządkowe Arki, walczą ze sobą. Twórcy zadbali o to, żebyśmy nam się nie nudziło, zadbali o nagrody, różnego rodzaju oznaczenia, dodatki do broni i tak dalej. Jednak to nie uratowało Brinka. Dla mnie najgorsze było strzelanie i feeling broni. Nie czuć było tego, jaką pukawkę trzymamy. Do tego trzeba było wystrzelić w przeciwnika ogromną ilość amunicji, zanim oponent przewróci się i padnie. Muszę przyznać, że bardzo mocno zawiodłem się Brinkiem. Gra jest bardzo mocno niedopracowana. Nie polecam.
Now this would be a beautiful death. Jumping out the window, letting everything go, letting everything go.
Przenosimy się na Dziki Zachód, a konkretniej do gry Rockstara, a jeszcze konkretniej do Red Dead Redemption Undead Nightmare. Jest to bardzo dobry dodatek, który naprawdę warto nabyć. Myślę, że około czterdzieści złotych za sześć godzin zabawy. Ciekawą, fajną fabułę, przerażające scenerie, warto zapłacić. Fabuła jest stosunkowo prosta. Rodzina głównego bohatera została zarażona tajemniczym wirusem i my musimy odnaleźć antidotum, aby ich uratować. Dodatek bardzo gorąco polecam, choć jest gorszy od podstawki. Dodatek został wydany również w formie pudełkowej. League of Legends udowadnia, że gry darmowe w pełnym tego słowa znaczeniu mogą sprawiać nam tyle samo frajdy i radości, co gry pudełkowe. Gra łączy ze sobą elementy R T S-a i zręcznościówki. Jest to sieciowa gra bitewna z gatunku MOBA. Naprzeciwko siebie stają dwie drużyny i zadaniem każdej z nich jest zniszczenie Nexusa, czyli centralnego budynku w bazie wroga. Po zwycięskim meczu otrzymujemy punkty doświadczenia, za które możemy kupić sobie nowe postacie. Jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo, są zróżnicowane i bardzo przyjemnie się nimi gra. Jak w przypadku każdej gry nastawionej na rozgrywkę sieciową, polecam grać w towarzystwie znajomych. Życzę wam, aby LoL sprawił tyle radości co mi.
Twórcy Dooma czy Wolfensteina po piętnastu latach przygotowali dla nas zupełnie nową markę, mianowicie Rage'a. Głównym producentem gry był współtwórca między innymi Quake'a, mianowicie John Carmack. Bez dwóch zdań największym plusem Rage'a jest bardzo ładna grafika oraz sześćdziesiąt F P S ów. Poza tym mamy klimatyczne miejscówki, fajne easter eggi. Z minusów to kretyńska fabuła, jesteśmy chłopcem na posyłki, doczytywanie się tekstur, pożal się Boże D L C z edycji Anarchisty, to jest po prostu żart, oraz w niektórych miejscach kłuje w oczy tekstura. Mimo wszystko polecam wam Rage'a, choćby za samą radość ze strzelania. I tym sposobem dobiegliśmy do końca. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie drugiej części moich growych podsumowań. Oczywiście subskrybujcie, polubcie i przytulcie. Trzymajcie się i do następnych filmików.